Halo, halo! Jesteśmy w plenerze, w ogrodzie właściwie pięknym i tutaj obok coś budują i tam zaraz będą chyba hałasy, ale ja mam taki donośny głos, taki ma dużo mięsa w sobie, że to ja wszystko zagłuszę. Dzisiaj chciałabym z wami porozmawiać i zwierzyć się, i jak mnie, w jaki sposób mnie zaatakowała pandemia. I nie tylko mnie, całą moją rodzinę. Otóż w lutym wybraliśmy się z moim partnerem Bogdanem do Nowego Jorku. I tam byliśmy prawie cały luty. I pod koniec lutego Kasia, moja córka, mówi: mamuś, zostań jeszcze dłużej, tak tu fajnie z tobą. I tak żeśmy się zastanawiali, że może rzeczywiście. No ale miałam obowiązki tutaj w Warszawie, także jednak wróciliśmy na czas i na szczęście, bo utkwilibyśmy tam nie wiadomo na jak długo. I teraz tak, przyjechaliśmy do Warszawy i zaczęło się. Zaczęło się dziać coś dziwnego. To było zaskoczenie nie tylko dla nas, dla wszystkich właściwie nas, że trzeba będzie uważać, trzeba będzie się izolować. Prawdopodobnie nie będzie można wychodzić z domu. Jak to? To jak to? Ja, i w ogóle i życie ustanie? Nie będziemy chodzić do pracy, ja nie będę miała koncertów, projektów. Koniec? No ale niestety tak się stało. Na szczęście ja wpadłam na pomysł i w tym mi bardzo pomógł mój partner, że parę lat temu postanowiliśmy wybudować sobie chatkę na wsi, drewniany dom na wsi. I rzeczywiście doceniłam, dopiero po jakimś czasie dopiero doceniłam, jaki to był fantastyczny pomysł. No i oczywiście jak zaczęło wzrastać zagrożenie, to pojechaliśmy na wieś. I tam e, ja, przeczuwając coś, e, zabrałam ze sobą dużo rzeczy, mianowicie całe moje prawie archiwum, czyli wzięłam zdjęcia, e, notatki, moje pamiętniki.
I tak y, z czasem zaczęłam się przyzwyczajać do nowej sytuacji, bo ja, ja jestem życiową wiercipiętą, ja cały czas podróżuję, ja cały czas jestem w ruchu, ja się spotykam z ludźmi, śpiewam y, koncerty, projekty, piszę książki, co się wiąże zawsze z, z jeżdżeniem, z reklamą y, na przykład y, książek. I, i nagle okazuje się, że siedzę na jednym miejscu. I wtedy zaczęłam zupełnie zmieniać optykę na życie. Co jest najważniejsze? Co jest, zaczęłam się skupiać na, na tym, co mnie najbardziej dotyczy, a mianowicie na rodzinie. Nareszcie miałam czas dla, dla swojej córki, dla swojego partnera, dla mojej drugiej córki. Yy, oczywiście byliśmy cały czas w kontakcie telefonicznym, ale zaczęłam inaczej funkcjonować i zaczęło mi się to naprawdę podobać, ponieważ tam mamy koło tego domu dosyć dużo, taki duży ogród i trochę ziemi, to zaczęliśmy sadzić z Bogdanem, siać, <clears throat> siać i już mamy na przykład już rosną ziemniaki i już będziemy zbierać niedługo chyba ziemniaki. Wow, co jest w ogóle nie do pomyślenia. Ja nagle okazuje się, że świetnie gotuję. Kupiłam sobie taką zawodową maszynę do szycia, która sama nawleka nit, te nitki. Tam nie trzeba celować z lupą. I szyję. I przymierzam się do dwóch książek naraz. I y, moja menadżerka Basia mówi, y, Uluś, potrzeba y, reportaż krótki, y, tam zrób coś z filmu. I ja natychmiast. Ja to lubię. Okazuje się, że, że nawet to dobrze robię. Takie krótkie filmiki. I, i, i mam też wywiady przy, przez Skype. I, i zaczynam rzeczywiście inaczej y, postrzegać tą moją gonitwę wie, y, wieczną, bo nawet moja, moja menadżerka pod koniec ubiegłego roku powiedziała mi, Basia mówi, Ula, ty wyglądasz na zmęczoną. No tak, bo, bo, bo byłam bardzo, bardzo, bardzo zajęta i grałam w filmie, i The Voice Senior, i koncerty, projekty. Byłam w, y, y, na wycieczce w południowych Stanach Ameryki w październiku ubiegłego roku. Także no, wycieczka wycieczką, ale, ale codziennie gdzie indziej to też jest męczące trochę. I tak nagle stanęłam zupełnie w, w miejscu i zaczęłam się tym delektować, że mam nareszcie czas, że nie muszę, że, że się nie spieszę. I to jest chyba strasznie ważne, żeby się ta, zrobić krok w tył po to, żeby potem znowu ruszyć do przodu, ale już w zwolnionym tempie, nie tak szybko i rozglądając się naokoło i rozsmakowując się rzeczami, których żeśmy przedtem w ogóle nie zauważali. Także korzystajmy z tego nieszczęścia, które nas dotknęło, ale ono może przynieść nam coś bardzo dobrego, jeżeli potrafimy się odnaleźć i potrafimy z tego skorzystać. I, i ja myślę, że to jest naprawdę taki bardzo dobry moment, żeby też pomagać. Przecież tylu ludzi pomaga medykom, lekarzom. Robimy ten, zrobiliśmy ten challenge przecież, zaczęłam rapować, <laughs> i żeby pomóc. I słyszę o ludziach, którzy, wolontariuszach, którzy przynoszą jedzenie osobom, którzy, którzy, którzy nie mogą wyjść z domu. Także to wzbudza coś bardzo pozytywnego w nas. To jest coś pięknego, naprawdę. Także korzystajmy z tego i pomagajmy innym. I myślmy dobrze, bo dobra myśl to jest dobre życie i szczęście. A teraz pamiętajcie, subskrybujcie, dzwoneczek, trrr. Będziecie wiedzieć dużo o mnie i co się dzieje u mnie. No i oczywiście bardzo proszę o lajki. I to dużo lajków oczekuję. Kocham Was. Do następnego. Mua! <laughs>